Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu Kościół Święty poucza nas, że jeżeli ten okres nie jest dla nas tylko postem z nazwy, to rzeczywiście będziemy musieli w nim poświęcić nasz pot, krew, łzy i wyrzeczenia. Ale owocem tego będzie życie wieczne. Owocem tego będzie szczęśliwość, ponieważ Bóg współdziała z tymi, którzy Go miłują. Jednak ta szczęśliwość na początku będzie musiała zakwitnąć właśnie niczym taki feniks z popiołów, czyli przez twój smutek. Będzie ci się smucić, a ten świat się będzie weselił, poucza nas nasz Pan Jezus Chrystus podczas ostatniej wieczerzy. Ale przede wszystkim my nie możemy się poddawać. Musimy być silni Bogiem i mocni katolicką wiarą. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dlatego również o tym tłumaczy nam w dzisiejszej lekcji święty Paweł w liście do Koryntian. Jednak ta lekcja jest tylko wyjaśnieniem Ewangelii, w której Duch Święty wyprowadza naszego Pana Jezusa Chrystusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Święty Jakub pisze w swoim liście, że Bóg ani nikogo nie kusi, ani nie podlega pokusie. No to jak, Pan Jezus nie jest Bogiem? Oczywiście, że jest, tylko tutaj podlega pokusie nie jego boska, ale ludzka natura. Zobaczmy, że diabeł próbuje skusić Pana Jezusa na trzy sposoby. Pierwsza pokusa dotyczy cielesności, czyli zamień ten kamień w chleb. Zobaczmy, że diabeł próbuje najbardziej w nas, zwykłych, szarych ludzi żyjących na tym świecie, uderzyć, o ile już właśnie zahaczał tą sferę cielesną, nie o potrzeby materialne, ponieważ nie cierpimy głodu, a wiemy, że czasami człowiek dla głodu, jak jest już naprawdę taki skrajnie wygłodzony, to potrafi nawet zabić, byleby tylko móc coś wrzucić do żołądka. Natomiast diabeł kusi nas z powodu właśnie tego materializmu, z powodu tego, że mamy coraz to głębsze bebechy i bardziej napchane, można powiedzieć tak kolokwialnie, żarciem, niżeli ludzie żyjący jeszcze kilka pokoleń przed nami. A więc te lenistwo, ta ospałość i przede wszystkim te pijaństwo powodują to, że człowiek jest narażony na pokusy, a jego ciało jest słabsze. Fenomen postu jest taki, jak zauważa to święty Leon Wielki, że mimo, że ty mniej przyjmujesz posiłku do swojego ciała, mimo, że ty mniej spożywasz czy pijesz, to nie dość, że twoje ciało jest zdrowsze, potwierdzi to każdy dietetyk, że post powoduje to, że twoje ciało jest zdrowsze i silniejsze, to przede wszystkim duch jest gotowy do tego, żeby odeprzeć pokusy, których wcześniej nie mógłby odeprzeć, ponieważ ma w sobie siłę i moc bezpośrednio pochodzącą od Pana Boga, a także post jest przede wszystkim świadectwem miłości do Niego. Jeżeli ty nie pościsz, to nie znaczy, że nie jesteś gotowy na ofiary, których Bóg się domaga, bo żyjesz na tym świecie, aby być całopalną ofiarą dla Niego, która płonie Jego łaską i wydaje dobre owoce poprzez również twoje dobre uczynki.
A więc najlepszym oczywiście uczynkiem, który możesz uczynić na początek tego Wielkiego Postu, jest to, abyś wyznał swoje złe czyny. Każda pokuta zaczyna się od wyrzeczenia się zła, którego również się dopuściłeś, aby zacząć dobro w tego miejsce i żeby wynagrodzić Panu Bogu i Jego sprawiedliwości. A więc pokuta również oznacza pokorę, a pokora jest niczym innym jak stanięciem w prawdzie. Pan nasz Jezus Chrystus stanął w prawdzie przed diabłem, który jest ojcem kłamstwa. Dlatego również powiedział on do niego, cytując Pismo Święte również, że Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Co prawda mówi to odnośnie trzeciej pokusy, ale również odnośnie tej pierwszej miał powiedzieć: nie będziesz wystawiał Pana Boga swego na pokusę. No i zobaczmy, wracając właśnie do tego, że Pan Jezus był kuszony. Jak to możliwe, że Bóg może kogoś poddać pokusie? Modlimy się w modlitwie pańskiej i nie wódź nas na pokuszenie. Co to znaczy? Pan Bóg dopuszcza działanie diabła w naszym życiu, tak jak dopuszczał m.in. na Adamie i Ewie, czy tak jak dopuszczał na Hiobie, aby zobaczyć, czy jakiś człowiek pozostanie mu wierny. Z racji tego, że Pan Jezus był w pełni człowiekiem, tak jak mówi list do Hebrajczyków, we wszystkim podobnym do nas oprócz grzechu. Także musiał poprzez swój 40-dniowy post na pustyni być wynagrodzeniem za to, co zrobili Izraelici, kiedy oni 40 lat chodzili przez pustynię. Oni ulegli niestety temu wężowi. No i zobaczmy, że Pan Bóg również dał im tego węża, takiego miedzianego. Każdy, kto na niego spojrzał, został uzdrowiony z jadu tego właśnie, który ukąsił. A ten jad symbolizuje grzech, który zabija człowieka od wewnątrz. Natomiast jeżeli ktoś spojrzał się z wiarą na tego miedzianego węża, został uzdrowiony, ponieważ symbolizował on Chrystusa, który krzyżuje grzech w swoim ciele. A więc Pan nasz Jezus Chrystus jest kompletnym zaprzeczeniem tego, co robili Żydzi na pustyni. On ani nie popadał w bałwochwalstwo, on ani nie popadał w szemranie przeciwko swojemu Ojcu, jeszcze cytował Jego słowo, a przecież sam Chrystus jest także słowem. To jest w ogóle fenomen szatana, jak wykorzystuje heretyków do tego, żeby Pismem Świętym, czyli Słowem Bożym, zwodzili innych ludzi do synagogi szatana. Niestety heretycy bardzo manipulują, jak ich ojciec w wierze czy nie wierzy tym Pismem Świętym i za to zdadzą sprawę w dzień sądu. Natomiast my musimy znać również Pismo Święte, ponieważ jest to książka katolicka, nie heretycka i nie schizmatycka. A więc jeżeli będziemy znali Pismo Święte, a święty Hieronim mówi, że nieznajomość Chrystusa jest nieznajomością Pisma Świętego, to również będziemy mogli, tak jak nasz Pan Jezus Chrystus, odeprzeć ataki i zarzuty heretyków, a wtedy diabeł skuli swój ogon i nie będzie miał nic do powiedzenia. A więc poprzez pokutę, post i przylgnięcie serca do Pana Boga Możemy odeprzeć pokusy cielesne, możemy odeprzeć pokusy odnośnie panowania nad światem, bo zobaczmy, że również diabeł proponuje Panu Jezusowi, żeby za pokłon temu diabłu miał tą chwilową władzę panowania nad światem. Pan Jezus mówi: ja jestem królem, lecz królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby było z tego świata, słudzy moi biliby się o mnie, a mówi to do Piłata. A więc dla chwili złudy i chwili przyjemności chcesz poświęcić całe życie wieczne. Diabeł ci wszystko może dać na tym świecie, ale u niego zawsze jest za to sroga zapłata, którą jest twoja nieśmiertelna dusza i zniszczenie już tutaj w doczesności twojego życia, żeby jeszcze bardziej cię gnębić, niszczyć i nienawidzić w wieczności. Natomiast według logiki Bożej Ewangelii nasze życie zmienia się, ale się nie kończy z chwilą naszej śmierci, ponieważ przeobraża się ono w to życie nieśmiertelne, do którego jesteśmy powołani, do tego wiecznego przybytku niebiańskiego, niebieskiego górnego Jeruzalem, jak o tym mówi Apokalipsa. Ale żebyśmy mogli się do niego dostać, to po raz kolejny musimy odeprzeć pokusy do wielkości, ponieważ kto się wywyższa, będzie poniżony. A jeżeli ty żyjesz w poniżeniu, to znaczy, że żyjesz w pokorze, że żyjesz w ubóstwie, a więc upodabniasz się do Chrystusa, który odpiera ataki szatana, odpiera ataki również poprzez swój Kościół Święty i jego doskonałych mężów Bożych, czyli chociażby ojców czy doktorów Kościoła, ataki wszelkiej maści potomstwa żmijowego, czyli heretyków. Jeżeli chcesz pościć, przede wszystkim musisz się nawrócić, a nawrócić to znaczy zmienić swoje myślenie. Otwórz się na działanie Pana Boga, nie przecieraj już wcześniej utartych schematów, ale idź, działaj i bądź mocny miłością. Ten świat ma wszystko poza miłością, ale ty, mając prawdę, masz dostęp do jej źródła, ale ta prawda jest tak bardzo ciężka do wyznawania w dzisiejszym świecie. Tak samo jak również i post. Post ma być odczuwalny dla twojego ciała. Ale dobrze, nawiążmy sobie również jeszcze do tego, dlaczego Pan Bóg wystawia nas na próbę. Święty Alfons Liguori miał powiedzieć, że gdyby nie pokusy, to wbilibyśmy się w pychę, a pycha jest korzeniem wszelkiego grzechu. Natomiast czasami, jeżeli człowiek upadnie, właśnie zobaczy z głębokości, tak jak mówi to jeden z psalmów, z głębokości wołam do Ciebie, Panie, Panie, usłysz głos mój, czyli z tego poniżenia, zobaczy, jak on jest słaby, marny i bez łaski Pana Boga nie da rady po prostu. A więc wtedy mówi za świętym Pawłem, a on pisze w drugim liście do Koryntian, moc w słabości się doskonali. A więc Twoja słabość jest miejscem do działania Pana Boga. Jeżeli Ty jesteś nawet zdolny do tego, żeby odeprzeć jakieś pokusy, to tylko i wyłącznie dzięki Panu Bogu. Więc dostrzegasz, że Ty nie jesteś samozbawcą, ale że Twoim Zbawicielem jest Bóg, stajesz w prawdzie, w pokorze, a ta prawda wzywa Cię do nawrócenia, czyli odłączenia się od tego grzesznego świata, od tego zgiełku, od tych wszystkich imprez, bynajmniej na okres Wielkiego Postu, od tych ludzi, którzy Ciebie odciągają od Pana Boga, zamiast budować się w drodze do nieba. No i wtedy rzeczywiście, jeżeli Ty jesteś posłuszny tym zaleceniom Kościoła Świętego, to wzrastasz w miłości i jesteś podobny do Boga, który jest jej źródłem.
A więc poprzez post masz docierać do źródła miłości. Ale post na początku przyniesie ci łzy, będzie ci smutno, będziesz osamotniony, będziesz prześladowany przez ten świat nawet i być może będzie się działo coś gorszego, pokusy będą narastać. Taki jest początek tego postu, ale owoc jego jest słodki, ponieważ zobaczmy, że drzewko dopóki rośnie, nie wydaje żadnego owocu. To są same po prostu liście albo jakieś same krzewy, natomiast kiedy przychodzi wiosna, wtedy wydaje owoc na tyle, na ile zostało ono pielęgnowane i podlane. A więc obyś otworzył swoje serce na łaskę Pana Boga, która podleje Cię swoją miłością i światło Jego promienia miłości, który uzdolni Ciebie prawdą.